Kochani, przetestujemy dzisiaj żywicę bezbarwną Resin Decals na wejściu do schowka. Zobaczcie, to jest miejsce, które praktycznie najbardziej się brudzi. Kostka została wcześniej wyczyszczona. Pamiętajcie o tym, aby zawsze dobrze przemieszać żywicę około 5 minut. Ja już to uczyniłem przed filmem. Nalewamy żywicę. Tutaj zbyt dużo nam jej nie będzie trzeba, ponieważ jest ona bardzo wydajna. Taka bańka 3 litry wystarcza aż na 15 metrów kwadratowych i aplikujemy za pomocą wałeczka z dłuższym włosiem. Będziemy aplikowali na kostkę brukową, a następnie na te obrzeża betonowe, dlatego nie będę oklejał tej powierzchni. Zobaczcie, jak zmienia się nasza kostka brukowa. Ważne, żeby dobrze naszą żywicę zaaplikować. Ona jest bezbarwna, więc nawet tutaj w tych miejscach nie będzie tak bardzo widoczna. Ja się zabieram do roboty i zaraz pokażę Wam efekt finalny i dlaczego pokrywamy ją żywicą. Nasze wejście zostało podwójnie zabezpieczone żywicą i teraz jest odporne na mróz, na deszcz, na brud. Wcale nie jest śliskie, ale zobaczcie, jaki będzie efekt, jak polejemy wodą. Zobaczcie, w ogóle się nie zmienia, a tu polejemy beton, który nie był pokryty naszą żywicą. Zobaczcie, będziecie od razu, zobaczcie, widzieli, dokąd było malowane. Także ta powierzchnia w tym momencie jest bezobsługowa i odporna na wszelkie zanieczyszczenia.